Witaj. Zrobimy czytanie miesięczne na maj. Weź, co z Tobą rezonuje, resztę zostaw. Zaczniemy od energii miesiąca. To będzie miesiąc leczenia serca, ale też ogromnej determinacji. Coś mogło Cię zaboleć, zranić, może jakieś rozczarowanie, rozstanie albo jakaś bolesna prawda, ale Ty nie siedzisz i nie płaczesz w miejscu. Ty wsiadasz i jedziesz dalej. Ten miesiąc przynosi Ci siłę, żeby odciąć się od tego, co Cię raniło i ruszyć naprzód z głową wysoko. Co Cię zaskoczy? Zaskoczy Cię to, że wreszcie poczujesz się wygrana, że uda się osiągnąć, że ktoś Cię doceni, że Twoja energia wróci. Możesz też dostać niespodziewaną wiadomość, jakąś propozycję, coś dynamicznego, co wciągnie Cię w nową przygodę, jakaś nowa pasja, może jakiś nowy projekt. Zrobisz coś odważnego, a inni to zauważą. Na co uważać? Uważaj, żeby nie zatracić się w pracy i w obowiązkach. Pracujesz dużo, jesteś sumienną osobą, ale czasem trzeba złapać oddech. Perfekcjonizm może cię przemęczyć. Nie wszystko musi być idealne. Wystarczy, że będzie wystarczająco dobre, bo jesteś dobra taka, jaka jesteś. W miłości, w relacjach przychodzi zmiana, ale spokojna. Jest potrzebna. Może zostawić coś za sobą. Jakiś ból, toksyczną sytuację, niepewność. Los chce cię zabrać w lepsze miejsce. I nie walcz z tym. Idź z nurtem. Dla niektórych panien to może być nowy etap w istniejącej relacji, a dla innych podróż do nowego związku. W pracy możesz się trochę wycofać. Masz potrzebę przemyśleń, odosobnienia. Ktoś może próbować grać nie fair, ale ty nie musisz wchodzić w żadne konflikty ani zniżać się do tego poziomu. Czasami lepiej się wycofać i popatrzeć z dystansu, niż walczyć o coś, co i tak ci nie służy. Rada to serce. Rób wszystko z poziomu serca. Nawet jeśli było trudno, nie zamykaj się na miłość, na uczucia, na relacje, na ludzi. Otwórz się na to, co daje ci radość, ciepło, bliskość. Serce podpowie ci więcej niż rozum. Kieruj się tym, co naprawdę czujesz, a nie tym, co powinnaś. Bo działając z poziomu serca, działamy zgodnie ze swoją duszą. A to jest bardzo dobry kierunek. Daj sobie na to przestrzeń, bo myślę, że warto.